Witam, witam panowie, widzicie, słuchacie nas, robimy dla was pozdrowienie już. A miało nie być tych pozdrowień dla was, ale postanowiliśmy oboje, że jak się dobrze spisujecie, to zrobimy wam pozdrowienie. I robimy od wczoraj pozdrowienia, tylko tak mówię. Nie ogarniam wszystkich, bo to dużo ludzi pisze. To nie jest to, że jedna na godzinę pisze. Jest bardzo dużo ludzi pisze do nas i my się nie wyrabiamy, no sorry, no nie jestem robotem, że ja, żeby zapierdalał, przeproszenie. Ale ogarniemy dla was. Możecie zamawiać do nas, jak chcecie. Taki od nas prezent dostaliście. Powinniście wykorzystywać, bo jak nie, to zamknę i nie będzie takiej prezentu dla was. To wszystko od was, w zależności nie ode mnie. Ja spędzam ogólnie czas dla was, żebym porobił filmiki, pozdrowienia, życzenia urodzinowe czy życzenia. Tylko musicie się postarać, bo trochę mało się staracie jak my dla was zrobiliśmy prezent. Powinniście ogarnąć to wszystko, żeby nie było. I lajkować, bo za takie, co ma 4000 lajków. Podbijacie coraz więcej, więcej, więcej. Hałas zróbcie, a dwa, szanujcie nas, bo jak nie będziecie szanować, to Kobra nie będzie robiła dla was filmiku poradniku. To wszystko od was w zależności będzie.